Do tego, żeby mimo wykluczenia z drugiej serii startów zameldować się w półfinale, co podkreślamy, biorąc pod uwagę, jak układał się Australijczykowi początek sezonu. Nie powiem, że byłoby niespodzianką, no bo to jednak były indywidualny mistrz świata, ale było czymś, czego niekoniecznie można było się spodziewać.
Tak, ale są tacy zawodnicy, którzy jak jadą słabo, to powoli zaczynasz o nich zapominać. Dobra, on nie ma formy, nie patrzmy na niego. Doyle jedzie słabo i patrzymy na niego jeszcze uważniej, bo on wtedy daje z siebie jeszcze więcej. On robi taki bilans. Okej, motocykl nie jedzie, więc więcej muszę ja.
Ale ja równie uważnie będę patrzył na Kaja Huckenbecka.
No wiadomo, no i Janka Kwiecha. A kto nie będzie patrzył na Madsena?
Tak jest.
Proszę Państwa, naprawdę trzeba bardzo uważnie patrzeć na bieg numer 11. Tak go zapowiedzieliśmy, że jak będzie słaby, to trzeba będzie przepraszać.
A ostatnich kilka biegów było słabych. <laughs> Tak by the way.
Jason Doyle już jest pod taśmą, Janek Kwiech też, Huckenbeck czeka i jeszcze tylko Leon Madsen, który ma na koncie 3 punkty, bo zaczął od zera, później była trójka, dokładnie tak jak Mikkelsen, dokładnie tak jak Tai Woffinden. Jaki będzie kolejny przystanek na tej chorwackiej drodze Madsena? Oto jest pytanie. Pole drugie wygląda chyba ciut lepiej niż pole pierwsze. Sprawdźmy, co z tego wyjdzie. Taśma idzie w górę, Huckenbeck lepiej, ale Doyle najlepiej. Po upadku teraz trzyma się bliżej kierownicy, ale jak szybko odjeżdża. Jason Doyle jest z przodu, Madsen drugi, trzeci jest Huckenbeck i czwarty Janek Kwiech po krawężniku przed Huckenbecka. Nie ma straconych pozycji dla Janka Kwiecha, tak się biją debiutanci w cyklu Grand Prix. Dobrze przejechał ten drugi łuk Janek Kwiech, a do Doyle'a próbuje dobierać się Leon Madsen, coraz szybszy. Huckenbeck idzie szeroko po Bydgosku w tych tumanach kurzu, ale buduje prędkość. Janek bliżej krawężnika konsekwentnie, jakby wierzył, że to go wyciągnie. Huckenbeck tam przeleci. Piękny atak Niemca. W tym samym czasie Madsen strzelił Doyle'a. Zapowiadaliśmy fajerwerki, no i proszę bardzo, Doyle odbija pierwszą pozycję, Madsen znowu z przodu. Doyle będzie przycinał, to już jest ostatnie kółko, ale Madsen chyba nie da sobie tego wyrwać. Nakrywa Jasona Doyle'a Leon Madsen, Madsen 3, Doyle 2, jeden punkt Huckenbeck, bez punktu Kwiech. Dokładnie tak jak chcieliśmy. Piękny wyścig.
Najlepszy dzisiejszego wieczora. Niechcący.
Gorican i były tak Ciężkie, a w Warszawie nagle schudł.
Czyli nie dość, że Madsen we własnej osobie, najlżejszy z całej stawki, to jeszcze z najlżejszym motocyklem.
Zakaził swój motocykl własną lekkością. To jest tak zwana nieznośna lekkość motocyklu.
Oby lekko jechało się dwóm pozostałym reprezentantom Polski w biegu czwartym. Na polu A Dominik Kubera, którego relacje ze Stadionem Narodowym można określić mianem toksycznych, o czym mogliśmy się przekonać, oglądając materiał przed tym turniejem. Po jego prawej stronie z kolei absolutny król Stadionu Narodowego, Fredrik Lindgren, który 5 ostatnich edycji skończył na podium, w tym dwie na jego najwyższym stopniu. W kasku białym Szymon Woźniak po raz drugi jako stały uczestnik Grand Prix, w kasku żółtym zwycięzca wczorajszego sprintu Daniel Bewley.
I chyba faworyt tego biegu, wziąwszy pod uwagę kolor kasku, idą wcale nie najlepiej. Bewley, Szymek Woźniak próbuje go odwozić. No nie, te próby nie mogły nic dać. Bewley rozpędzony pięknie. Na drugim miejscu jedzie Kubera, szerzej Woźniak, czwarty Królewicz Narodowego. Fredrik Lindgren, uważajcie chłopaki, bo on może być wszędzie. Bewley z przodu, Woźniak idzie środkiem toru. Bardzo ofensywnie nastawiony, nie przejmuje się za bardzo, że po lewej ma Dominika Kuberę. Teraz Woźniak w krawężniku zmienia strategię, bo zobaczył, że Bewley odjechał. Bardzo ofensywny, dynamiczny Szymek. Wyciągnie, wyciągnie, wyciągnie go ten krawężnik, ale chyba nie na tyle, nie, właśnie na tyle. Bewley przycina i będzie próbował z tej strony atakować Szymona Woźniaka. Kto teraz? To jest ostatnie kółko. Bardzo mądrze jedzie Szymek Woźniak. Uwaga, bo Bewley z krawężnika nie da rady. Szymek Woźniak po raz drugi w życiu wygrywa bieg w cyklu Grand Prix. Tak to się robi. Dokładnie tak to się robi. On, proszę Państwa, obiecał kiedyś swojemu tacie: zobaczysz, będę na Stadionie Narodowym przed tym wielkim tłumem i on to teraz robi. W 2013 i w Målilli 2 lata temu i w obu tych przypadkach, i w Krško, i w Målilli, kiedy miał 2-0 po dwóch startach, w trzecim starcie też miał 0.
O! Czyli wówczas nie mieliśmy do czynienia z tak zwanym madsenowaniem i wślizgnięciem się do półfinału, a później do finału, mimo bardzo trudnej sytuacji. Ale, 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 nie przekreślałbym też Kaja Huckenbecka, który robi naprawdę pozytywne wrażenie od początku tego sezonu, a teraz ustawia się na najlepszym czwartym polu startowym.
Kai Huckenbeck rzeczywiście w żółtym kasku, 3 punkty na jego koncie, serce bije dość szybko, ale najsłabiej bije Dominikowi Kuberze, jakby zupełnie nie przejmował się stawką, prestiżem, tłumem i tym, że to jest właściwie dla niego bieg ostatniej szansy, wyścig numer 10, taśma idzie w górę i ruszamy.
Zmarzlik fenomenalnie, Huckenbeck w żółtym kasku chyba jeszcze lepiej, idzie szeroko Zmarzlik, mu tam płot zamknie, ale zmieści się Kai Huckenbeck, wywozi się szeroko Zmarzlik, więc Huckenbeck do krawężnika, Madsen jeszcze wyskakuje, Huckenbeck jest z przodu, jest ogień na Narodowym, Zmarzlik bardzo dobrze przejechany pierwszy łuk, Huckenbeck, aj, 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 nie zmieścił się, Bartosz Zmarzlik nie częstuje przestrzenią, pędzi po 3 punkty, Huckenbeck drugi, trzeci jest Madsen, czwarty Dominik Kubera, chyba uporządkował już to delikatnie Bartek Zmarzlik, chyba odskoczy na parę metrów, chociaż jego prędkość nie jest jakaś nadzwyczajna, to trzeba podkreślić. Jedzie po trójkę Zmarzlik, Huckenbeck już pilnuje tej dwójeczki, która będzie dla niego całkiem niezła, bo będzie miał 5 punktów po trzech swoich startach, a Bartosz Zmarzlik wygrywa dzisiaj po raz drugi, tłum szaleje, widowisko przednie, Grand Prix na Narodowym, tak jak lubimy.
Bartosz przezwyciężył delikatne problemy z drugiej serii startów i wrócił na zwycięski szlak, mimo że...